No, to dzisiaj mamy wycieczkę rowerową nad jeziorko. Zobaczymy, jak się jedzie, czy nie będzie jakaś piaszczysta trasa. Trzeba spędzać czas mobilnie. Z rodziną przede wszystkim, tak, z żoną, z dzieckiem. Na rowerkach. O, ładne mrowiska. Trochę dębów, może będą kurki. Po, powinny być kurki. Kozaki to są na pewno. Trochę świerków. Trochę zielonego. Uwaga na kleszcze. I na komary. Zaraz dojedziemy do miejsca, gdzie... Zaraz dojedziemy do miejsca, gdzie nie będzie drzew ani niczego. I będzie sama... Będzie tama. O.
Jedzie, ojciec jest.
Jadę, jadę. No i coraz bardziej zarośnięte. Gdyby nie komary i kleszcze, <laughs> to byłoby fajnie. Okej, uwaga na kamienie. No, dobre. Coś trzeba wymyślić, żeby, żeby nudno nie było. Co tam do bani, do jakiej bani? Bania to będzie wieczorem. I jesteśmy nad jeziorkiem. Aha. Idziemy zobaczyć do góry. Mamy kamyczki. I jeziorko. Ale fajnie, nie?
No. Widok fajny, ale...
Trochę zielone. Tam jest wysepka na środku. Na rybach nie widzę, żeby ktoś siedział.
Co tam jest, kaczuszka? No i komary, nie? Oczywiście. O. Stare poniemieckie przepompownie, które działają do tej pory. Trochę połatane, ale jednak. No, zagrody, nie zagrody, przejścia na drugą stronę. Koła zębate. Oczywiście syf jak wszędzie. Woda górą nie przepływa. Tu są śluzy, nie śluzy. No. Kółka ładne. Są pompy, kable. Pięknie. Poza tym, że ludzie wszędzie śmiecą. Masakra jakaś. Trzeba przyjechać na kajaki, popływać. No, bo on ma pod słońce i nie widzi. O, dojeżdżamy do drugiej atrakcji. Na przykład tu koło nas. Uwaga, dwa samochody. Do kanału, który był, tu był most zwodzony, spuszczany na dół. Kiedyś były, sil-, kiedyś były silniki. Nawet na korbę można było go spuścić, był chowany pod asfalt. Teraz wszystko jest pozamykane, nie ma wejścia. Bądź pozalewane. O, proszę. O, i mamy łabędzia. Tam siedzi. Tam. Małe ma. Tu z brzegu sobie założył gniazdo jakieś chyba. No, przepompownia chodzi tym bardziej, nie? Produkuje prąd. No, małe ma.
Czemu takie miejsce na pozycję? Coś, jakieś uczulenie na coś ci wyszło chyba.
Most drewniany. No i przepompownia chodzi.
No to jedziemy teraz na prom. Zobaczymy kolejną atrakcję. Przeprawa na drugą stronę Odry. W dwa tysiące dziesiątym mieliśmy powódź. Całe szczęście woda nie przelała się przez te wały, koło których jadę. W dziewięćdziesiątym siódmym roku była jeszcze większa powódź. Też całe szczęście się nie przebiła woda. Poszło na drugą stronę Odry. Czyli teraz wam właśnie pokazuję. Tam na drugą stronę, na drugą stronę wał się niestety przeciekł i go wymyło całkowicie. Przelała się cała woda, która tu była od wału do wału, na drugą stronę. Zalało tam miejscowości. Niestety tak to wygląda. No. Dobrze, tam za dużo nie zalało, bo dosyć wysoko są też miejscowości, także tu byłoby gorzej. Jakby tu zalało, tu by się przebiło, to już całe wioski pozmywało.